Witam na moim kanale. Dzisiaj kolejny film z serii Okiem na makietę. Na dzisiejszym filmie chciałem Wam zaprezentować model parowozu. Model od firmy TRIX. Numer katalogowy modelu to 22794. Model, który dzisiaj będę prezentował, jest wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Także na wypasie z dźwiękiem dzisiaj będzie. Tutaj mam zdjęcie aktualnie w kadrze pokazujące, jak ten model wygląda. Jest to model o numerze BR75, numer inwentarzowy 407. Oczywiście znalazłem też zdjęcie pokazujące, jak ta prawdziwa lokomotywa wyglądała. Tutaj niestety z innym numerem inwentarzowym, tutaj z numerem inwentarzowym 1118. Z takiego profilu, tutaj z drugiego profilu, tutaj zdjęcie pokazujące, jak ta lokomotywa podpięta jest pod skład towarowy, przepraszam, osobowy, tutaj kawałek wagonu osobowego widać. I tutaj taka fajna strona, znalazłem taką stronę, gdzie pokazana jest ta lokomotywa takim starym zdjęciem. Poniżej krótka taka historia tej lokomotywy. Pod spodem taki rysunek, schemat opisujący jego wymiary, też taki ciekawe. Tutaj poniżej opis tego jest. Tutaj zdjęcie tej lokomotywy prawdziwej. Tutaj innej lokomotywy z drugiego profilu. No i tutaj akurat ta lokomotywa z oznaczeniem, ze znaczkiem III Rzeszy. No i teraz, nie przeciągając, zapraszam na rozpakowanie tego modelu, a później prezentacja tego modelu już na mojej makiecie. Aktualnie w kadrze widzicie opakowanie z modelem. Opakowanie tutaj pokazujące numer katalogowy dla przypomnienia 22794. Numer lokomotywy 75 i tu chyba nie ma napisane jaki, 407 powinno być. Nie ma, tylko jest klasa lokomotywy 75.4. No i model tutaj widać z opisu jest wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Ma możliwość też zamontowania dekodera, generator dymu też. No i jak model się prezentuje.
Opakowanie jak zwykle wypraska. Standardowo tu jakieś części do samodzielnego montażu. Tutaj takie elementy zabezpieczające model. No i sam model. Modele od firmy TRIX taki specyficzny, mają jeszcze tutaj takie styropian. Nie wiem, do czego on tutaj ma służyć. No i teraz jak wygląda sam model. Tutaj mamy oznaczenie modelu. Model o numerze 75, numer inwentarzowy 407. Tutaj poniżej jest przydział, opis. Także tak się prezentuje. Lokomotywa ciężka, czucią. Pewnie ma niektóre elementy, chyba te boczne, tutaj w tym miejscu, gdzie jest zbiornik z wodą. To wszystko chyba jest metalowe, bo dosyć ciężka ta lokomotywa. Także dużo detali. Z przodu czoło tak się prezentuje modelu. Z góry mamy tutaj komin. Tutaj w środku możliwość zamontowania generatora dymu. Dużo takich detali, które powoduje, że ten model bardzo realistycznie wygląda. Tak wygląda tył modelu. Z drugiej strony wygląda w ten sposób. Też ma oznaczenie. No i jeszcze pokażę spód. Spód wygląda w ten sposób. Modele TRIX charakteryzują się tym, że są takie porządnie wykonane. Raczej tutaj nie zdarzają się jakieś takie, że gdzieś coś odpadnie, coś się zgubi. Raczej taki model porządnie zrobiony. Tak w sam raz właśnie, żeby popuszczać na makiecie. A przy okazji też jeszcze, żeby obcieszył oko, jeżeli na przykład ktoś nie ma makiety i chciałby wstawić do gabloty. Także tak wygląda model. Bardzo ładnie. No i teraz zapraszam już na makietę, gdzie pokażę ten model już na makiecie i jego przejazd razem z wagonami. Także zapraszam do następnej sceny.
Tak, model już na makiecie stoi. Tak jak powiedziałem, model jest, tak jak powiedziałem wcześniej, model jest wyposażony w dźwięk. Także jest może prezentacja dźwięków na początek. Włączymy wpierw dźwięk. To jest tak, klawisz F1. Nic. Tylko słychać taki szum. Bardzo długi RP1, klawisz F2, klawisz F3. Nic. Klawisz F4, klawisz F5, nic, klawisz F6, klawisz F7, krótki, RP1, klawisz F8, klawisz F9. Oto taki dźwięk, jak parowóz stoi na stacji i tam słychać, jak dosypują mu do węgla do pieca. F9, dobra. F10. Nie wiem, czy taka długa sekwencja F9, czy to jeszcze F10 było. Dobra, jeszcze raz klawisz F10. Tak, to jest klawisz F10, czyli to jest dosypywanie samego węgla. Dosyć długa sekwencja. Dobra, klawisz F11. Gwizdek, F12. To jest pompa chyba. Dobra, F13. To nie wiem, co to jest. F14. F15. Nic. F16. Chyba zmiana sprzęgu. F17. To jest chyba otwieranie drzwiczek. F18 i F19. To jest wypuszczenie pary. No i F20. Jakaś prądnica chyba. Także jest trochę tych dźwięków. No i teraz zapraszam do krótkich manewrów oraz przejazd tego modelu z wagonami. Tutaj wagony stoją po prawej stronie, czekają, osobowe. I przejazd właśnie modelu lokomotywy razem z wagonami po makiecie.
Tak, to był przejazd modelu lokomotywy parowej od firmy TRIX. Numer katalogowy modelu 22794. Numer parowozu 75, numer inwentarzowy 407. Model wyposażony w dekoder jazdy oraz dźwięku. Mam nadzieję, że przejazd oraz prezentacja modelu Wam się podobała. Bardzo fajny, sympatyczny parowóz, taki tęczak, ale dosyć taki solidny. Trzy osie napędowe, dwie toczne, także jedyny mankament, co pewnie zauważyliście, jeżeli chodzi o ten model, to te toczne koła niestety nie zawsze się kręcą, ślizgają się po prostu po torze, także no cóż, takie czasami mankamenty są tych parowozów, nie zawsze wszystko jest idealne. Ale mimo wszystko cieszę się, że trafił on do mojej kolekcji, zasilił moją kolekcję parowozów. Naprawdę ładnie się ten model prezentuje. Natomiast film dobiegł już do końca. Jak zawsze zapraszam Was do oglądania innych filmów na moim kanale. A dzisiaj z Wami się już żegnam. Cześć! I jeszcze scena bonusowa. Chciałem pokazać Wam, jakie inne modele BR75 mam w swojej kolekcji. Zdejmę ze statywu, żeby Wam pokazać. Są to modele w analogu, takie stare, pamiętające jeszcze minioną epokę. To jest akurat BR75 numer inwentarzowy 539. Jest to model firmy Good Salt.
To są te pierwsze modele Gutzoltów, one takie średniej klasy były, ale ciekawe, dużo mają takich detali tutaj. W sensie ten model akurat ma ten takich tutaj detali dużo, na górze jakieś takie sprężarkę jakąś, jakiś taki zbiornik wyrównawczy chyba, czy co to, nie wiem, ciężko powiedzieć. Także tak wygląda. I drugi model to jest firmy Lilliput. A też jest BR75 i to jest numer inwentarzowy 1118 i to jest właśnie model, który odwzorowuje tę prawdziwą lokomotywę, którą dzisiaj pokazywałem na początku filmu. Ona właśnie jest z numerem właśnie, który pokazywałem tą lokomotywę na początku filmu. Tak wygląda właśnie taka jakaś patyna, ktoś tu próbował robić z tym modelem. Także tak wyglądają moje trzy modele BR75. No i oczywiście bohater dzisiejszego filmu, dla przypomnienia model od firmy TRIX. Także tak wyglądają te trzy modele parowozów. No i tym kadrem kończę dzisiejszy film. Cześć.